Cześć, z tej strony Mistrzu. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy na moim Smurfie i zaczynamy nową serię, w której to wspinamy się po tornado, ponieważ tak jak już mówiłem w poprzednim filmiku, Fireballka średnio pasuje, wolałbym mieć tornado, no aczkolwiek tornada nie mam, tak jak na thumbnailu pewnie widzieliście. Dlatego nam siedem trzysta chyba trzeba wbić, żeby się, żeby się ten... Hmm, żeby to tornado sobie zagwarantować, więc ta seria się kończy, kiedy, kiedy zdobędę tornado. Niesamowite zagranie od naszego przeciwnika. Nie wydaje mi się, żeby zdążył przerzucić tego Giant Skeletona. Yy... No nie, no co to jest za, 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 za zagranie? Yy... Okej, tak, dlatego też yy, postanowiłem, że zaczniemy taką serię, bo poprzedni filmik miał całkiem niezłe całkiem niezły odbiór, jak na moje filmiki, więc yy, będę próbował kapitalizować na, na tym niesamowitym sukcesie. Nie no, ten deck jest wspaniały. No widzicie, gdybym tu jeszcze właśnie tornado miał, to już by w ogóle było, bo wtedy Witchkę czasem musiałem tak głupio grać, że na przykład dawali yy, Witchkę tutaj, to, to musiałem fireballką yy, wrzucać w tego, w Electro Gianta. To wszystko. Nie było to perfekcyjne, mogłem, kurczę, jakbym chwilę pomyślał, to bym sobie uruchomił wieżę yy, główną, dając tutaj jakąś jednostkę, jak Firecrackerka waliła, aczkolwiek chyba nie było to aż tak potrzebne. Yy, tutaj skontrujemy tego Gianta, mamy kontratak. To za trzy eliksiru powinno być zero hitów na wieżę, on tego nie będzie musiał bronić, ale <laughs> będzie bronił i tak. Bierzemy to jak najbardziej też. W poprzednim filmiku yy, nie, nie zorientowałem się, że miałem ten mikrofonik za blisko twarzy. Mm, więc no. E, więc brzmiałem po prostu jak wichura. Mm. Dobra, to jest G G chyba, on tu już nic nie, nie, ten, nie, nie będzie mógł dać, nawet jak będzie próbował, to, to po prostu to sprzątniemy fireballką. Koniec gry, elegancko. Widzicie, jeszcze tylko tysiąc pucharków, tak? tysiąc, zaraz sprawdzimy. No proszę Państwa, o, trzy gwiazdki, dwanaście tysięcy golda, dwadzieścia pięć rare wild cardów. Nie, nie będę chyba teraz tego wywalał w ten, tak, siedem trzysta. Nie będę tego wywalał w fireballkę, no bo tak jak mówię, nie chcę mieć fireballki w deku, więc sobie to zostawię, jak na przykład będę potrzebował ulepszyć Wardecka. Właśnie też mówiłem teoretycznie, że nie powinienem tego konta wbijać, bo to gram, wojnę, coś tam. Trudno. Bywa. I tak, i tak już zaczynałem przegrywać te wojny na tym koncie już. Mm, tak naprawdę na, na razie jak dupki jesteśmy w brązie, tak to Niesamowite zagranie od naszego przeciwnika. E, mam nadzieję, że nie ma żadnego small spella typu zap, ani nic takiego, to mu ładnie wyjmiemy szybko archerki, super. Dobra, jest kontratak, on to jeszcze nakarmi nam nasze minionki. E, super. Ta pekka dojdzie do wieży. Przewiduję to. I walnie, walnie! Żartowałem. Mm, ale jesteśmy dużo do przodu tak naprawdę, więc to nie powinno być problemu. O, jeszcze wywalił, on ma mini pekkę, tutaj chyba dam po prostu ghosta w ostatniej chwili, mam nadzieję, że... Nie, nie pamiętam tej interakcji, chyba będę musiał jeszcze jednak zapa wywalić, w takim razie opłacało mi się po prostu dać Giant Skeletona, ale... No cóż, człowiek zawsze się uczy, też mi się przyda. Później, że właśnie mini pekka. Chociaż... Nie, wydaje mi się, że nawet jakbym miał dwunasty level wieży, to, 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 że tak powiem, wszystko było na równi i tak to nie kontruje. Także to jest problematyczne. Następne archerki ma na ewolucji, także fajnie będzie mieć fireballkę w ręku. Proszę bardzo. I tak, dobra. Mega Knight. No to nie, odpuścimy mu, jak będzie chciał go supportować. To o, dobra, nawet nie będziemy musieli używać fireballki, ponieważ to yy, po pierwsze, że dał je za blisko w ogóle tego Giant Skeletona, żeby się uruchomiła ewolucja, to jeszcze dał je tak, że, że po prostu yy, wybuchnie bomba. No, Gigi Miga niekoniecznie będzie pro playerem, przynajmniej nie w najbliższej przyszłości. Mm, Okej, jeden hit na naszą pekkę. Czy tym razem może będzie tutaj? Nie będzie. Okej, to zaczynamy sobie z Giant Skeletonem od tyłu. Tutaj nawet możemy dać Electro Gianta, żeby po prostu rozproszyć tego Mega Knighta. Jakoś mi to specjalnie w oczy nie razi. Mogłem zostawić to teoretycznie, bo te archerki i tak umrą, aczkolwiek troszkę szybciej mi zależy na tym, żeby to zrobiły. Mm. I okej. Mm. Hmm. Powinienem w takim razie wcześniej dać fireballkę. Okej. Nie, nieważne. To wszystko wejdzie w bombę, super. Dobra, nie, no... Te tysiąc pucharków zaczyna wyglądać z interakcji na interakcję z moimi przeciwnikami coraz bardziej realnie. Może nie w tym filmiku <laughs> koniecznie. Ale, ale yy, tak, no nie wydaje mi się, żeby to długo zajęło. Nie, nie wiem, jakby chcę powstrzymać ten push. Będzie musiał dać archerki. Jestem bardzo ciekawy, czy da mi Dart Goblina i archerki w Electro Gianta. Nie da. Trudno, wiem, że teoretycznie mógłbym zahaczyć o wieżę, coś tam. Nie obchodzi mnie to, wolę mieć je szybciej yy, zebrane z planszy. Tutaj, dobra, Giant Skeleton zabierze yy, tą wieżę, nawet jak nie... Nieważne. Tak, wygrywamy. Wydaje mi się, że na spokojnie można powiedzieć nawet. Kolejny Lucky Drop, jedna gwiazdka, siedemset złota. Jejku, jaki ja jestem szczęściarzem.
Otworzyłem, nie, otworzyłem, w ogóle jestem trochę szczęściarzem, otworzyłem tutaj e, Lucky Dropa i wyleciałem pięć gwiazdek. Mm, ale dostałem sto parę Goblin Curse'ów, tutaj macie na ekranie, ale tak, nie, nie, nie używam niestety Goblin Curse'ów w tym decku, bo teoretycznie zamiast Fireballa bym mógł, ale no chcę mieć zamiast Fireballa Tornado, no takie tam. Okej. Okay. Ten zap był niesamowity. Mm, więc, więc mu pomożemy przegrać troszkę szybciej. Yy, mam zapa na jedenastym, jestem ciekawy, czy to wystarczy, żeby to zdjąć, bo zap dziesiąty. Okej. Nie, nie wystarcza. Dobrze wiedzieć, trudno. To tak tej gry nie przegram. Odwołuję to. Nie jestem już aż taki pewien. Yy... Okej. Nie przegram tej gry. Yy, więc, więc tu w ramach nauki będę wiedział, że nadal yy, Witchka na jedenastym jest poza moim zasięgiem, a nikt Witchki na dziesiątym tutaj już mieć nie będzie. Może faktycznie powinienem ulepszyć tą fireballkę. Przecież potem i tak spotykam Witchki na dwunastym, więc to nie będzie miało znaczenia, tylko wywalę dwieście parę tych wildcardów, a to może być w miarę cenne. Yy, Okej. On nadal nie wie, że mamy Electro Gianta, więc mu nie będziemy go pokazywać jeszcze. Powinienem to trochę wyżej chyba zagrać. Eee, aczkolwiek mam nadzieję, że zagra nam w to Witchkę. Ryzyk fizyk. Zagra czy nie zagra? Zagra. No to super. To jesteśmy... To mamy Giant Skeletona na wieży, to jest wieża w dół. Super. Jeszcze Wizarda nam nakarmił. Niesamowite. Okej. Okay. Co on miał? Nie pamiętam. Dara. O! Takie, takie śmieszne rzeczy masz. Okej. To zróbmy tak. Zdejmij Wizarda, Wizarda! Okej. Mm, nie zdjęło to Wizarda, Wizard zabił nasze, aczkolwiek nie miało to większego znaczenia, jako że yy, on i tak zużył eliksir, żeby wyjąć minionki, które i tak by umarły. Mam nadzieję, że ta tarcza zginie przed tym, jak zginie nasz Giant Skeleton, więc yy, Knight wybuchnie, nie będę musiał go bronić, troszkę eliksiru mi wyleciało, trudno. Okej. Jak mogliście widzieć w poprzednim filmiku, generalnie jestem fanem Liverpoolu, tak, miałem, miałem sweterek z Liverpoolem i jak, jeśli się interesujecie piłką, to wiecie, że po pierwsze nie idzie nam najlepiej.
A po drugie, y, ostatnio jedna z naszych legend w ogóle mm, klubowych, tak, y, można się kłócić, że to jest w ogóle najlepszy skrzydłowy, jaki, jaki w Premier League w historii, tak? No, grał beznadziejnie przez cały sezon. Be- beznadziejnie. Nie powinienem zaczynać. Cholipka. E, zagadałem się. Cały sezon grał beznadziejnie, więc trener, który e, tak naprawdę ma już jest tyci pyci od stracenia pracy, ściągnął go z boiska, tak? No, no bo to była słuszna decyzja, co ludzie uważają, że jest niesłuszne i się z tym również zgadzam, to to, że tylko on, Salah, został zdjęty z boiska, tak? To, to tam jeszcze jest skrzydłowy po drugiej stronie, który również jak najbardziej sobie zasłużył na to, żeby wylecieć z podstawowego składu. Ojej, na trzynastym. Czy to w ogóle zdejmuje to na dwa hity? Nie, muszę zapał użyć, jejku. Eee... O czym mówiłem? Salah, że aha, że drugi skrzydłowy też powinien wylecieć. No, w każdym razie wziął ten Salah, tak, ta klubowa nasza legenda, poleciał do mediów i wyrzucił cały klub, yy, że tak powiem, teraz ma problemy, ponieważ tak naprawdę powiedział ja albo trener, ponieważ trener go nie wystawił. I się trzydziesto, nie wiem, pięcio, sześciolatek obraził. Focha strzelił. Mieliśmy y, dużo, dużo jest piłkarzy, tak, którzy y, byli dobrzy, są dobrzy, aczkolwiek w momencie, w którym nie byli dobrzy, siedzieli cicho i przyjmowali to na klatę, bo wiedzieli, że klub jest ważniejszy. No, wygląda, że dla niego klub wcale nie jest ważniejszy. Bardzo mi się to nie podoba, naprawdę. Bardzo go lubię. Nadal uważam, że jest najlepszym skrzydłowym, jak Premier League kiedykolwiek widziała. Mm, no, czy zdążę? Zdążę. Aha, dobra, za trzy eliksir mamy Royal Ghosta, to nie jest problem. Eee, czy on miał jakiegoś swarma, typu Skeleton Army albo coś? Eee, nie, chyba nie miał. Okej. Więcej speli poproszę. Dobra, wieża w dół. Czy, czy na Giant, super, jest na Giant Skeletonie. Główna wieża to jest Free Crown na pewno. Już tu nie ma co zrobić. Wracając do historii, bo cały czas mi tu Pablo Official e, przerywa. E, wydaje mi się, że Ghost w ogóle splashuje tą wieżę, e, a jak nie, to po prostu Giant Skeleton wybucha. E, Aha, bardzo go lubię, ale strasznie mi się nie podoba to, co zrobił i tak naprawdę mam nadzieję, że będzie w stanie się uderzyć w pie... Tornado! Mamy tornado! No nie! No nie! Nie, chciałem zrobić z tego serię i... i... No nie! Nie, nie wierzę. Czemu? Czemu tornado i czemu jak już tornado tylko jedno? Nie, dobra, y, robimy to. Musimy, musimy nabić więcej. Aczkolwiek teraz yy, spytacie się pewnie, jejku, tornado na szóstym, czy będziesz używał tornado na szóstym? Będę. Dlaczego? Bo jestem Sigma. Nie, dlatego, że yy, żartuję oczywiście, po prostu sam koncept tornada mi już pomaga, ja nie potrzebuję go, oczywiście jakbym miał go na, na, na poziomie szesnastym, to było super. E, aczkolwiek no, będę musiał pamiętać, że po prostu nie mogę go używać jako spela do wyjmowania niczego, to jest po prostu sam koncept tornada. Tak, czyli że ściągam go tylko i wyłącznie jak mam Electro Gianta na wieży, ewentualnie Hog Ridery i tak dalej. Mm. Także seria nadal będzie stała, trudno, może będę nagrywał teraz mniej odcinków z tego przez to, ale generalnie gra tym deckiem jest niesamowita dla mnie. Jestem bardzo dumny z tego, jaki deck wspaniały wymyśliłem. Tutaj Royal Ghost będzie miał śmieszną drogę. Czy bomba zahaczy o Ice Wizarda? Nie zahaczy niestety. Na czternastym! Łohoho! Panie Aiquizezakue, czy jak ci tam? Nieładnie. Okej. Mam nadzieję, że moje minionki oczywiście, że wejdą w zasięg Ice Wizarda. No. Okej, pyk. Proszę spowolnić witchkę. Super, my bierzemy jednego hita, on nam daje, ta witchka robi troszkę problemów, mm, ale powiedzmy, że jest w miarę równo, już nie jest równo. Tutaj zróbmy tak i tak. Jesteśmy w beznadziejnej pozycji, jeśli chodzi o eliksir. Mam nadzieję, że Ikwe Zakwe, chyba teraz poprawniej przeczytałem jego imię, nie zorientuje się i nie będzie wykorzystywał tego, żeby mnie jakoś zespamić, chociaż chyba on też jakiejś niesamowitej ilości eliksiru nie posiada. Dobra, idziemy bezpiecznie z Royal Ghostem. Mam nadzieję, że tam wrzuci jeszcze jakieś supporty inne, które walą dość powoli, znaczy dość szybko właśnie, a aczkolwiek za mało, typu Lumberjack czy coś takiego. Nic takiego się nie stanie. Dostaniemy za to Ice Wizarda, który spowolni i pozwoli yy, naszym minionkom zdjąć witchkę. Nie pozwolił. Ojejku, no nie. Czemu, czemu pierwszy deck z tornadem po prostu musi, musi być porażką? To jeszcze nie jest porażka, tak? Teraz jest dwa eliksiru, w sumie powinniśmy zacząć to obracać, ten matchup, aczkolwiek yy, No z taką prędkością reakcji średnio to widzę. Ok. Pekka, potem tam w środek będziemy musieli tego Electro Gianta wrzucić. Yy, bomba pomoże na pewno. Czy czemu ten Ice Wizard w ogóle dał radę w to uderzyć? Nie rozumiem. Bombera zabijemy. Super. Musimy się przygotować na to, że będzie pchał nas Mega Knightem. Yy. Hmm. Tak, powiecie, o, ale szkoda, że nie masz fireballki. I się z wami, kurczę, zgodzę. No, szkoda, że nie mam fireballki. To jest ten jeden mecz, w którym faktycznie żałuję, że nie mam fireballki, bo to była niesamowita fireballka. Mm. Przestań mnie spamić, gościu. Teraz mam nadzieję, że się... Gdzie no, ten Electro Giant po prostu zginie, jak go tutaj wsadzę. Zaraz zobaczymy. No. Ta Witchka przetrwała, naprawdę, i princeska. Co za... Witchka na czternastym, naprawdę. Nie, ja wam pokażę, że naprawdę tornado na szóstym nie ma znaczenia, że on jest na szóstym. I przeciwko dwunastemu levelowi. Czy też masz Witchkę na, na, na czternastym? Jejku, jak ja nienawidzę Witchki, w ogóle to jest taka okropna karta. Yy, powinienem ściągnąć na główną wieżę, ale nam dał szansę na odkupienie. Proszę Państwa, zero damage'a na wieży. Główna uruchomiona, jesteśmy na równo z eliksirkiem. Elegancki starcik. Super. Nie powi- powinienem zresetować, powinienem się w takim razie, ale jestem... Dobra. Witchka w, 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 w naszego Electro Gianta, to jest ciekawe. Boję się, że y, Baby Dragon się z... przestanie walić w Electro Gianta, ale to się nie stało. Na szczęście daliśmy minionki wystarczająco daleko. Super, super, okej. Jesteśmy do przodu z eliksirem, więc możemy sobie pozwolić na tego Giant Skeletona. Yy, ile on kart? Jejku, nie, nie pamiętam, czy najpierw zagrał. Yy, czy najpierw zagrał... Aha, co on robi? A się zorientował, że ja buduję większy push po prostu chyba. Yy, chyba, że to był po prostu jakiś yy, B M. Okej, musimy tutaj dać zapa szybciutko. Giant Skeleton, czy pomożesz? Nie pomożesz? Zespawnują się kolejne szkielety, aczkolwiek to i tak jest wieża w dół. Yy, Nie udaje mu się zepchnąć Pekki z wieży. To jest niesamowita dla nas informacja.
I tak, ja bardzo lubię naszego trenera, lubię też Salaha, wracając do tej niesamowitej wypowiedzi. E, aczkolwiek no, nie może się Salah, e, nie może robić takich rzeczy. Obojętnie bardzo jak go lubię, jak go doceniam, to co dla nas zrobił i tak dalej. E, no nie, to, to, to po prostu jest nieakceptowalne i, i on musi pochylić głowę i skruszony przyjść i przeprosić wszystkich po prostu za to, co zrobił. Nie widzę dla niego innej opcji niestety. Czy tutaj nam się uda? Yy... Dobra, bomba, super cyk. Czy Pekka zdąży walnąć? Zdąży walnąć, super. Czy w wieżę w ogóle walnie? Chyba raz. Raz wystarczy. No ale dwa razy walnęła, no to zlitujemy się nad yy, Mrio Gamer. Okej. Mm, czy łyczkę byś chciał tutaj mi dać? Chciałbyś mi dać. To, to zapraszam do kółeczka. Super. Eee, tak, widzicie? I teraz, żeby nie było, że to była szczęśliwa bitwa, zagramy jeszcze ostatnią. Szybciej, szybciej, bo, bo stracę, stracę widownię. O ile już jej nie straciłem. Okej, jesteśmy przeciwko <laughs> Dawi W L. Mm, z Familian Lopez. Mamy bardzo, bardzo przyjemną yy, rękę na początek. To jest chyba najlepsza ręka na początek, jaką w ogóle mógłbym sobie wymarzyć. Yy, a to nie jest niestety karta, którą bym chciał sobie wymarzyć jako pierwszą, na pewno. Mm, Okej. Nie, no dobra, to wygrywamy to. Wydaje mi się, że na spokojnie, bo tutaj jeśli yy, przerzuci się ability, żeby zabić minionki, nie zrobi tego, chyba nie wie, jak to działa do końca. Ma Tombstone'a, to jest dla nas bardzo niefortunna informacja niestety, yy, ponieważ yy, Electro Giants ma gorszy D P S niż pojedynczy szkielet. Niestety. Mm, oczywiście jeśli nic w niego nie wali, no ale Tombstone w Electro Gianta bić nie będzie. Okej. Okay. Czyli my musimy po prostu tutaj powoli to rozegrać, poczekać na dwa razy eliksir, tutaj ściągnąć sobie Hoga na główną wieżę, na pewno nam będzie pomagało. Szkoda, że hita w ogóle wzięliśmy, powinienem to zrobić yy, o jedno wyżej. Yy, No, Dawi W L nie podoba mu się, że go, że go po prostu rozwalamy. Nic dziwnego, mi też się nie, pozba- nie, nie podoba, jak mnie ludzie rozwalają. Okej. Okay. Evo Witchka, żaden problem. Damy mu na to Electro Gianta. Chyba że w ogóle zdejmiemy mu go. Ją, znaczy pyk. Drugi raz. Dziękuję bardzo. Nie, nie, my jesteśmy kulturalni. Nie będziemy mu wrzucać well played, obojętnie jak bardzo bym chciał mu dać well played. Mm. To, to mu tego nie wrzucimy. Ok. To jest czas na to, żeby puścić tutaj Electro Gianta. Wiadomo, że będzie miał Mega Knighta yy, i Tombstone'a. O, Evo Mega Knighta! O, ty niedobry. No to to troszkę zmienia postać rzeczy. Na pewno bym w Evo Mega Knighta yy, oczywiście nie walił tym. Poproszę wejść do kółeczka tutaj. Nie, to jest dramatyczne dla nas informacja w takim razie. Chociaż yy, Evo Mega Knight i Evo Witchka wydaje mi się, że to jest y, kwintesencja Midladera generalnie. Niestety Supercell uznał, że dobrym pomysłem będzie rozdać ludziom Evo Witchkę za darmo. Się pół Evo Witchki teoretycznie tak, no ale to gra przez dwa miesiące, to Evo Witchkę będzie miał już zewoluowaną. Dobra. On już nie ma. Nie wiem, czy się poddał chyba? Nie, chyba się nie poddał. Okej. Daj mi witchkę, żebym mógł ją wciągnąć sobie ładnie tutaj. Mm. Nie, to nie, nie było ładne. Dawi L W niestety. Muszę cię zmartwić. Musimy czekać na kolejne szkielety. Super. Yy, nie, no nie gadajcie, że to w ten sposób się robi, no. Okej. Nie ma to znaczenia. Idziemy mocno do przodu. Niczego się nie boimy. Ice Wizard tutaj powinien załatwić sprawę. Bardzo mnie ten Tombstone denerwuje. Mam nadzieję, że zużyję tutaj Evo Mega Knighta. Yy, nie zużyję tutaj Evo Mega Knighta. To jest problem. Ponieważ Evo Mega Knight yy, będzie odsuwał. Okej, super. Zużył, zużył więcej eliksiru niż musiał. Te arrowsy były beznadziejne, to znaczy, że mamy potem możemy dać sobie minionki gdzie chcemy i on nam ich nie zdejmie. Przynajmniej nie aż tak łatwo. Yy, chciałbym zrobić coś takiego, żeby nie wiedział, w którą stronę ma dać yy, Evo Mega Knighta.
Okej. Okay. Wydaje mi się, że z tornadem będziemy czekać aż super, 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 super. Yy, tutaj, żeby bomba wybuchła na witchce. Fajnie. Yy, nie wiem dlaczego wcześniej tego nie zrobiłem, ale nasz Electro Giant jest tam na wieży. Yy, to się liczy. Okej. Zaczęliśmy właśnie wygrywać. Jeszcze jeden hit, super. Yy, I to jest yy, wygrana. No, o, okej. Prawie, prawie byłem już zbyt pewny. Ale tak, jak widzicie, yy, kolejna wychillowana wygrana. Yy, można się kłócić, że tak, Tornado jak miał na wyższym poziomie, ten, aczkolwiek tutaj na przykład dużo bardziej bym wolał mieć Tornado niż, niż, yy, niż Fireballa i wydaje mi się, że tamten matchup po prostu był wyjątkiem. Mm. Okej, nie, seria będzie nadal żyć. Nie obchodzi mnie, że dostałem to jedno głupie tornado, ponieważ czym jest jedno tornado? Niczym. Widzieliście, jak sobie radzi ze szkieletami. Nie radzi sobie. Więc seria nadal y, będzie się pojawiała, aczkolwiek wydaje mi się, że następny filmik to będzie po prostu y, wasze deki na rankedach. Także, także subskrybujcie, żeby tego nie przegapić. Możecie spróbować zostawić deck w komentarzu, czy tutaj na YouTubie, czy, czy na TikToku. Y, więc powodzonka i, i miłego dnia.